O mój Ty Aniele złoty, samego nieba przychodniu, bądź przewodnikiem sieroty przez całe życie dzień po dniu. Bądź przewodnikiem sieroty przez całe życie dzień po dniu.
Kochamy Cię, Panie Jezu Chryste, obecny z nami w Najświętszym Sakramencie, a w niebie otoczony zastępami anielskich chórów, którzy oddają Ci cześć i Cię uwielbiają. Kochamy Cię, Panie Jezu, który sam mówiłeś o tym, iż aniołowie Boży strzegą nie tylko Ciebie, ale i nas. W tym szczególnym dniu zawierzamy się opiece naszego Anioła Stróża, który jest naszym cichym, nieodłącznym towarzyszem i przyjacielem. Aniele Stróżu, który z Bożego nakazu czuwasz nade mną, abym nie poniósł szkody na duszy i ciele, bądź moim doradcą, abym nie zboczył z dobrej drogi życia. Pomóż mi powstać, gdy upadnę, dodawaj odwagi. Proszę tak, żebyś w porę podsuwał mi dobre myśli i pragnienia, których spełnienie będzie podobało się Panu Bogu i będzie przynosiło pożytek ludziom. Gdybym jednak okazywał lekceważenie względem Ciebie i Twoich starań o moje dobro, wstrząśnij mną, staj mi na drodze, bądź przeszkodą dla mnie. Proszę także, aby Twoja obecność była otuchą dla mnie, gdy przyjdzie godzina osamotnienia i śmierci. Czuwaj nade mną, aż doprowadzisz mnie przed oblicze miłującego Ojca Niebieskiego. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco, jedyny Boże, Święta Maryjo, Królowo Aniołów,
Módl się za nami.
Święty Aniele, Stróżu mój,
Módl się za nami.
Święty Aniele, Przewodniku mój,
Módl się za nami.
Święty Aniele, Doradco mój,
Módl się za nami.
Święty Aniele, Opiekunie mój,
Módl się za nami.
Święty Aniele, Miłośniku mój,
Módl się za nami.
Święty Aniele, duchowy bracie mój.
Módl się za nami.
Święty Aniele, nauczycielu mój.
Módl się za nami.
Święty Aniele, pasterzu mój.
Módl się za nami.
Święty Aniele, pomocniku mój.
Módl się za nami.
Święty Aniele, pocieszycielu mój.
Módl się za nami.
Święty Aniele, patronie mój.
Módl się za nami.
Święty Aniele, obrońco mój.
Módl się za nami.
Święty Aniele, wodzu mój.
Módl się za nami.
Święty Aniele, zachowawco mój.
Módl się za nami.
Święty Aniele, od którego pochodzi natchnienie do dobrego.
Módl się za nami.
Święty Aniele, oświecicielu mój.
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Módl się za nami, mój święty Aniele Stróżu.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Boże Wszechmogący, który w swej nieomyślnej dobroci przydzieliłeś wszystkim wiernym już w łonie Matki Anioła Stróża, aby im towarzyszył, wspomagał w bojach chrześcijańskiego życia i we wszystkich dobrych przedsięwzięciach i chronił w niebezpieczeństwach. Sprawa, byśmy z Jego pomocą mogli osiągnąć wieczne szczęście, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen. Prowadź mnie wszystkie dni moje, strzeż mnie też wśród nocy głuchej. Odpędzaj złych myśli roje i wszystkie złowrogie duchy. Odpędzaj złych myśli roje i wszystkie złowrogie duchy.